Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak widzicie, mam makijaż na twarzy, ale za to mam niepomalowane oczy, a to może oznaczać tylko jedno, czyli test paletek cieni. I dzisiaj mam do przetestowania dwie kolorowe paletki. Jedna z nich totalnie matowa, druga zaś brokatowa i obie te paletki pochodzą, uwaga, uwaga, z drogerii. Pierwszą z nich jest paletka Makeup Revolution, która powstała we współpracy z Alexis Stone i nazywa się Instinct Palette. I mamy tutaj kilka szalonych kolorów w różnych odcieniach. I nie ukrywam, że dzisiaj chciałabym skupić się głównie na teście kolorów, które są najtrudniejsze do wyprodukowania, czyli na niebieskim w różnych odcieniach, bardzo modnym w tym roku. Wiadomo dlaczego, ponieważ niebieski został ogłoszony kolorem roku dwa tysiące dwudziestego. Na kolorze zielonym oraz na kolorze fioletowym też chciałabym się na chwilkę zatrzymać. Nie jestem do końca pewna, czy użyję tych różowych tonów, czerwonych i żółto-brązowych, dlatego że z doświadczenia wiem, że takie cienie łatwiej pracują i lepiej się z nimi działa, także od razu zaznaczam. A druga paletka pochodzi z marki Lovely i nazywa się Show Off Girl i mamy tutaj siedem brokatowych cieni. Mam ją tak naprawdę już od dłuższego czasu, leży w mojej szufladzie, ale tak naprawdę dopiero dzisiaj mam na nią jakiś pomysł, także sprawdzimy jakość tych cieni. Z tego co wiem, ta paletka kosztuje do dwudziestu złotych. Jeśli chodzi o tę paletkę z Makeup Revolution, to jest to koszt około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu złotych, czyli jest dosyć droga jak na Makeup Revolution. Także nie przedłużając, moi drodzy, zbliżam Was do siebie i zaczynamy zabawę. Ok, moi drodzy, zbliżyłam Was do siebie. W międzyczasie na powieki nałożyłam bazę P. Louise. Tradycyjnie, tak jak wiecie, nakładam tę bazę zarówno pod droższe, jak i tańsze cienie. No i nałożyłam też pod łuki brwiowe matowy beż z randomowej paletki, dlatego że żadna z paletek, które będę dzisiaj testować, tego beżowego cienia po prostu nie zawiera. Także przejdźmy już do kolorowego szaleństwa. Pierwszym cieniem, którego będę używać, to uwaga, uwaga, jeden z odcieni niebieskiego. I nakładam ten cień w zewnętrznym kąciku. Koncentruję tutaj pigment. <gasps> O rety, zobaczcie, jaka pigmentacja tego niebieskiego. Uff, skubany. Minimalnie się osypał tutaj na policzek. Ale wow, pigmentacja szałowa jak na niebieski. O rety, wow, wow, wow. I przejdę teraz do najciemniejszego odcienia niebieskiego. Jeśli chodzi o ten ciemniejszy niebieski, to myślałam, że będzie bardziej nasycony. Nie jest tak bardzo ciemny jak w opakowaniu, ale całkiem nieźle daje się budować. Nie tworzy na razie żadnych plam ani prześwitów. Póki co bardzo mi się te kolory podobają. Użyję teraz najjaśniejszego odcienia niebieskiego i nałożę go w wewnętrznym kąciku.
Hmm. Ten też jest szałowo napigmentowany. Najsłabiej, ale nadal bardzo dobrze napigmentowany jest ten najciemniejszy granatowy niebieski. Natomiast do reszty cieni nie mogę się w żaden sposób, absolutnie nawet w najmniejszym stopniu przyczepić, przynajmniej na razie. Teraz przejdę do dolnej powieki i użyję zielonego cienia. Zacznę budować dolną powiekę najciemniejszym zielonym. I mimo tego, że ten cień akurat wypada na dosyć suchawy, to jestem zadowolona z pigmentacji. Dobrze się tutaj rozciera, buduje i nie osypuje się mocno. I tak jak widzicie, przykleja się tak naprawdę bez zarzutu do dolnej powieki, która została wcześniej już oczywiście przypudrowana. Teraz wykorzystam najjaśniejszą zieleń po to, żeby delikatnie rozblendować dolną powiekę. O, pięknie się te cienie łączą. Śliczny dymek można nimi uzyskać. Ok, moi drodzy, i to cieniowanie mojego lewego oka tak na razie zostawię. Przejdziemy do prawego i do fioletów, które, tak jak wiecie, również dosyć ciężko jest wyprodukować i zacznę w tym przypadku również od najciemniejszej opcji. I ten fiolet nakładam również w zewnętrznym kąciku. Ja porządnie strzepałam wcześniej pędzel, także ostatecznie nie mam zbyt dużo tego pigmentu tutaj. No i faktycznie na razie widzę, że jest go trochę za mało. Użyjemy zatem odrobinkę więcej. I okej, daje się budować. Również jest nieco suchy. I ten już wypada nieco plamiście z tego, co widzę, ale dajmy mu jeszcze szansę. Przejdźmy do puchatego pędzelka. I tak potwierdzam, ten fiolet jest nieco plamisty, natomiast nie ma jeszcze jakiegoś ogromnego dramatu. Znam fiolety droższe, które zachowują się znacznie gorzej. I tym samym pędzlem cały czas resztką tego, co na nim mam, rozcieram ten najciemniejszy fiolet do chmurki. I tak jak widzicie, jest to jak najbardziej możliwe i nie potrzebuję tak naprawdę żadnego jaśniejszego odcienia fioletu. Za chwilę oczywiście przejdę do któregoś z jaśniejszych, ale tak jak widzicie, póki co daje się rozcierać do chmurki nawet najciemniejszy kolor. Przechodzę teraz do jaśniejszego odcienia fioletu, który ma w sobie już coś pastelowego. Ojej, jest naprawdę super jedwabisty. Dokładam jeszcze odrobinę tego najciemniejszego fioletu większym pędzlem, tak aby pozbyć się ewentualnych plam. I jak najbardziej w tym przypadku mi to wychodzi, już w tym momencie nie ma żadnych prześwitów. Teraz wykorzystam mieszankę dwóch najjaśniejszych odcieni fioletu i zaaplikuję je tutaj w wewnętrznej części mojej górnej powieki.
Troszkę się osypały, ale już się pozbywam. Bardzo podoba mi się fakt, że pięknie się rozcierają i łączą. I tak oto prezentuje się górna powieka mojego prawego oka. Teraz czas zająć się dolną i niech Wam będzie, przejdziemy do czerwonego cienia. I najbardziej krzyczy do mnie ten najjaśniejszy póki co. Jestem niesamowicie ciekawa jego pigmentacji. I ten cień wygląda tutaj wręcz tak lekko neonowo. Co do pigmentacji to nie jestem w stu procentach usatysfakcjonowana, bo aż tak ładnie nie przykleja się do dolnej powieki, ale może to dlatego, że jest po prostu przypudrowana. Natomiast na razie zbuduję cieniowanie na dolnej powiece właśnie tym cieniem, a później będziemy wzmacniać ciemniejszymi. Użyję teraz mieszanki dwóch cieni, tej czerwieni i powiedzmy to takiego buraczkowego koloru i zaaplikuję te dwa cienie na mojej dolnej powiece w jej zewnętrznej części. No troszkę mam problem z przyklejaniem tych cieni, będę musiała się nieco namachać, ale zobaczmy, co z tego wyjdzie. I po okazaniu tym cieniom odrobiny czułości kończę z czymś takim. Jeśli chodzi o maty, to myślę, że na tym się zatrzymamy. Teraz przejdźmy do tej brokatowej paletki. I myślę, że będę przyklejać te cienie na N Y X Glitter Primer, bo one same z siebie nie wydają się zbyt lepkie i nie sądzę, żeby się dobrze do powieki przyczepiały. E, także cóż, nie będziemy ryzykować, bo za bardzo podoba mi się to uzyskane cieniowanie, żeby je teraz zniszczyć. E, także przejdźmy od razu do wspomnianego już kleju do brokatu z N Y X-a. I zacznę od mojego lewego oka. Klepię odrobinkę w ruchomą powiekę. Musiałam zmienić palec na pędzel, dlatego że mam strasznie długie paznokcie teraz. I użyję teraz tego przepięknego niebieskiego brokatu, który opalizuje i na zielono, i na złoto, także zapowiada się pięknie, przynajmniej w opakowaniu. <gasps> Wow! Cudo! No doskonałe! Zobaczcie, jak to przepięknie wygląda! No ja w to nie wierzę po prostu, nie wierzę w to, co mi się udało tutaj ogarnąć. Przejdźmy teraz do drugiego oka i oczywiście N Y X Glitter Primera. Wklepmy go tutaj w ruchomą powiekę analogicznie. I w tym przypadku wykorzystam ten różowy. To oko, podejrzewam, będzie bardziej cukierkowe. I ten róż opalizuje z kolei na fiolet i niebieski. No i ma też w sobie odrobinę zieleni. Wygląda to naprawdę na bogato, sami przyznajcie. Ok, i wydaje mi się, że cieniowanie mogę uznać za skończone, zarówno jeśli chodzi o maty, jak i o błyski. Teraz poza kamerą wytuszuję rzęsy, może przykleję sztuczne, a może nie, zobaczymy. No i za chwilkę do Was wrócę z ostatecznym podsumowaniem tego, jak używało mi się tych cieni. Ok, moi drodzy, także tak prezentują się gotowe makijaże moich oczu. Chyba tak to mogę dzisiaj określić. Oczywiście zobaczycie również przebitki ze zbliżeniami na moje oczy, tak żebyście zobaczyli dokładnie, jak ostatecznie się to prezentuje.
Jak możecie zapewne dostrzec, nie mam dzisiaj na sobie sztucznych rzęs. Stwierdziłam, że pominę dzisiaj ten krok, dlatego że tyle się tutaj dzieje i o tyle fajnie udało mi się podkręcić i podkreślić moje rzęsy maskarą, akurat tą z Eveline, o której Wam już mówiłam, że w tym momencie nie potrzebuję sztucznych rzęs, bo i tak to dobrze wygląda. Jeśli chodzi o moją linię wodną, to po lewej stronie nałożyłam kredkę z Avonu w takim morskim odcieniu metalicznym, a po prawej stronie jest fioletowa kredka, tak żeby jeszcze dopełnić te makijaże. No i bardzo, bardzo mi się to podoba, ale przejdźmy, słuchajcie, do konkretów i podsumujmy sobie to, jak pracowało mi się z tymi paletkami, ale Wy już chyba wiecie, co ja powiem. Jeśli chodzi o paletkę z Makeup Revolution, to jestem niesamowicie zaskoczona jakością tych cieni. Tak jak widzieliście, ma ta paletka pewne słabsze strony, ale używałam, jak zauważyliście, jak Wam obiecałam na samym początku, najtrudniejszych kolorów, czyli niebieskiego, zielonego, fioletowego. I te kolory naprawdę bardzo łatwo zepsuć, nawet w droższych markach, więc tutaj jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak mocno napigmentowane są te cienie, że prawie mi się tak naprawdę nie osypywały, zarówno niebieski, jak i zielony, fiolety. No nie mam żadnej chmury brudu pod oczami, a robiłam jednak makijaże oczu z gotowym już makijażem twarzy, dodatkowo podkład nie jest jakoś fenomenalnie przypudrowany, także gdybym miała faktycznie jakiś mocniejszy osyp, to na pewno bankowo byłabym teraz brudna na policzkach, co nie ma w tym przypadku miejsca, także jestem w szoku, jak to pięknie się dzisiaj prezentuje. I jedyny minusik tej paletki jest taki, że najciemniejsze odcienie, których dzisiaj użyłam, nie wypadają na powiece aż tak ciemno i może to zróżnicowanie kolorystyczne pomiędzy kolorami, a właściwie zróżnicowanie odcieni pomiędzy kolorami nie jest aż tak duże. Ja bym zrobiła większe przeskoki, na przykład zamiast takiego tylko nieco jaśniejszego zielonego od najciemniejszego zielonego zrobiłabym dużo jaśniejszy albo w innej nieco tonacji, tak żeby faktycznie trochę te kolory bardziej zróżnicować, bo na pierwszy rzut oka wyglądają dosyć podobnie. No ale tak czy siak przepiękna jest to paleta, musicie sami przyznać, że to jest gratka dla osób kochających kolorowe palety, kolorowe makijaże. Ja jestem kupiona przez tę paletę i na pewno będę z niej teraz korzystać i używać jej oczywiście tutaj na kanale od czasu do czasu, pokazywać Wam jej możliwości, bo zachęciła mnie do tego. Także ja jestem absolutnie kupiona, bardzo podobają mi się te makijaże, też dzięki tej brokatowej paletce i tak jak Wam wspomniałam, ona leży u mnie już bardzo długi czas. Ona przyszła w P R-ze razem z kolekcją Katosu, to znaczy przyszła paczka od Wibo z kolekcją Katosu i jednocześnie paczka od Lovely właśnie z nowościami, z brokatowymi eyelinerami, rozświetlaczami sypkimi i właśnie z tą paletką brokatowych cieni. I miałam takie uuu, nie wygląda to zbyt dobrze, próbowałam to nałożyć na palec i później przetransferować na grzbiet dłoni i nie chciało się to przyklejać, więc stwierdziłam, że pewnie to nic ciekawego. Dlatego też od razu sięgnęłam po N Y X Glitter Primer i przyklejony na ten kleik Wygląda to naprawdę bosko, bogato i niskim kosztem i tak naprawdę niewielkim nakładem pracy jesteśmy w stanie osiągnąć szałowy efekt, taki karnawałowy. Trwało to naprawdę kilka chwil, kilka sekund, a mam naprawdę bardzo dobrej jakości kolorowe makijaże teraz na oczach, których nie powstydziłabym się na jakiejś imprezie, oczywiście malując oczy tak samo, bo nie ma po prostu siary. Słuchajcie, jest już dosyć późno, także podsumowania jako takiego po dwunastu godzinach dzisiaj Wam nie zrobię, ale będę montować ten film przez najbliższych kilka godzin, także dzisiaj na koniec dnia spojrzę jeszcze raz w lustro, zobaczę, jak to się prezentuje i na dole w opisie dam Wam znać, czy coś się tutaj zebrało, czy cienie wyglądają tak samo, czy może wypłowiały, czy zrobiły się plamy, czy może ten brokat się rozpuścił. No, różne rzeczy się mogą dziać i ja oczywiście o tym wspomnę. Także tyle na dzisiaj, moi drodzy. Koniecznie dajcie mi znać, czy macie jakieś doświadczenia z paletkami, które Wam dzisiaj pokazałam. No, ja jestem naprawdę pod olbrzymim wrażeniem, totalnie mnie kupiły te palety i na pewno będę z nich jeszcze nieraz korzystać. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, pa!